Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku ze stylizacją. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam trzy nowe rzeczy, z których zrobiłam taką stylizację, którą mam na sobie. Dobrałam do niej torebkę Hamilton Michael Kors, której ostatnio nie nosiłam, dlatego że ona jest wykonana z tej zwykłej skóry i po prostu kiedy się zmoczy, a wiadomo, to jest nieuniknione, kiedy deszcz pada, to mam takie wrażenie, że ona trochę szybciej flaczeje. Ja ogólnie wiedziałam, że ona będzie flaczeć, bo <laughs> widziałam to już na jakimś blogu, czytałam o tym, ale i tak mi się podobała, więc ją kupiłam. Ale po prostu trochę ją oszczędzam, kiedy jest taka nieciekawa pogoda, żeby, żeby nie zniszczyła się zbyt szybko. Kolejnym elementem stylizacji jest ten kożuszek, który jest ogólnie bardzo fajny. Co prawda wygląda trochę gorzej niż na, niż na zdjęciu w sklepie, ale tutaj ma takie kieszenie, które nie są przyszyte. Ja będę go musiała trochę stuningować i te kieszenie sobie po prostu tutaj przyszyję kilkoma szwami, żeby, żeby one nie były tak widoczne, jak chodzę, wiatr mi tutaj podwieje. No i wtedy je widać i to wygląda bardzo nieciekawie. Więc to będę musiała zrobić. Poza tym, poza tym jest ok. Mam na sobie zwykłe czarne spodnie i kolejnym elementem stylizacji są te botki ze sklepu Choice. Są bardzo fajne i mega ciepłe. Teraz kiedy stoję w domu, to jest mi naprawdę gorąco, muszę się zaraz rozebrać. Mają, mają fajną, taką solidną, dość grubą podeszwę. No naprawdę mogę je polecić, są, są całkiem fajne. I teraz kolejnym elementem stylizacji jest ten golf i już Wam go pokazuję w pełnej okazałości, muszę się rozebrać. Golf jest bardzo fajny, ma oryginalny krój, który jest teraz bardzo modny. Po prostu ma tutaj całe ramiona na wierzchu. I to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Linki do wszystkich ubrań, które użyłam do stworzenia tej stylizacji, znajdziecie pod filmikiem. Dzięki za oglądanie i proszę Was o łapki w górę, jeżeli Wam się podobało. Dzięki, do zobaczenia, pa pa!